Mitch, I promise you, this will be the best month ever.
Best Month Ever obiecuje bardzo dużo. Gra narracyjna stworzona siłami artystów z Warszawskiej Szkoły Filmowej. Interesująca na papierze historia samotnej matki, która dowiaduje się, że został jej ostatni miesiąc życia, który chce wykorzystać na znalezienie nowego domu dla swojego czarnoskórego syna. W tle przemiany społeczne i kulturalne w pogrążonych w depresji po przegranej wojnie w Wietnamie Stanach Zjednoczonych przełomu lat 60. i 70. Decyzje, które wpłyną na to, na jakiego człowieka wyrośnie dziecko bohaterki. A do tego minimalistyczna, ale przyciągająca uwagę oprawa graficzna. Best Month Ever obiecuje bardzo dużo, ale niestety kończy się na sporym rozczarowaniu. Na początku warto zaznaczyć, że jest to stricte gra narracyjna.
I knew you'd be back
Od strony gameplayu nie dostajemy zbyt wiele. Od kliknij w miejsce, gdzie ma się udać postać, kliknij na obiekt, by wejść w interakcję, czasami zmierz się z prostym QTE, no i wybierz opcję dialogową w trakcie rozmowy.
Mitch. Where's your dad? Did he leave you a child?
Ale w porządku, w przypadku takiego tytułu nastawiałem się na minimalny gameplay, który nie powinien przykrywać najważniejszych elementów, a więc historii i postaci.
It runs in the family.
Will you give me a ride?
Niestety, to właśnie tutaj Best Month Ever kuleje. Punkt wyjścia jest super. Pomysł na fabułę jest ciekawy, tak samo historyczne i obyczajowe tło. Twórcy mierzą się tu z dość burzliwymi czasami w historii Stanów Zjednoczonych. Nie omieszkają tego nawet podkreślić w komunikacie na początku, który uczula gracza na to, z jaką obyczajowością mamy tutaj do czynienia. Rasizm, seksizm to było wówczas na porządku dziennym i chwała deweloperom za to, że nie wybielają Amerykanów z tamtych czasów, a raczej starają się pokazać to, jak faktycznie Stany wtedy wyglądały. W opcjach gry można nawet włączyć cenzurę dla co wrażliwszych odbiorców, ale nawet z wyłączoną mamy wypikane w trakcie gry takie słowa jak niewolnik czy, przepraszam, czarnuch. To nie z tłem fabuły twórcy mają problem, a z samą fabułą. Wzruszająca opowieść o umierającej matce Louise, która stara się ukryć swój stan przed synem Mitchem i zapewnić mu tytułowy najlepszy miesiąc życia, szybko okazuje się być generyczną i miejscami wręcz nudną obyczajówką. Osobiście lubię wyciskające łzy historie o rodzinie i poszukiwaniu własnej drogi w życiu, ale tutaj jest to po prostu przeciętnie napisane.
Początek jest dobry, dostajemy kilka ciekawych scen, konflikt jest sprawnie zarysowany, ale im dalej w las, tym bardziej brakowało twórcom pary. Dostajemy coraz krótsze rozdziały, w których wątki są szybko zamykane, a część scen wydaje się być kompletnie zbędnych, nie wnoszących nic do opowiadanej historii. Bez spoilerów, ale nie mamy tutaj też satysfakcjonującej konkluzji. Zakończenia Best Month Ever można spokojnie domyślić się w połowie tej zajmującej jakieś 3-4 godziny opowieści. Postacie również zawodzą. Niektórym albo daje się za mało czasu, by zdążyć się do nich przywiązać, albo są do bólu schematyczne. I to bardzo smutne, ale na pewnym etapie przestało mi zależeć na losie Louise i Mitcha, a tak chyba nie powinno być. Możliwe, że problemem jest długość gry. To po prostu długi film, a powinien z tego wyjść średniej długości serial. Poszczególne epizody powinny być dłuższe i ciekawsze. Historie osób, które napotykają bohaterowie, bardziej angażujące i rozbudowane. A tak, tutaj wszystko jest takie powierzchowne. Scenariuszowi nie pomaga też to, że podejmowane przez nas wybory nijak nie wpływają na opowiadaną historię. Tak, pewne opcje dialogowe podnoszą lub obniżają jeden z trzech parametrów: praworządność, pewność siebie i relacje z innymi ludźmi, które na koniec determinują, na jakiego człowieka wyrośnie Mitch. Ale wszystko kończy się jedną planszą, która w skrócie opisuje dalsze losy bohatera. Mój Mitch został na przykład kongresmenem, więc chyba całkiem <laughs> nieźle mi poszło, ale nie jest to po prostu ciekawe. I możliwe, że wcale bym na to nie narzekał, w końcu chciałbym podkreślić, że nie jest to w żadnym wypadku fabuła napisana tragicznie, co to to nie. Po prostu przeciętnie. Ale za tę grę odpowiadają artyści z warszawskiej szkoły filmowej.
Fucking got to listen. Why did you shoot?
Kto jak kto, ale to właśnie oni powinni wiedzieć, jak opowiedzieć historię, aby była ciekawa.
You're asking for it.
Może to niezrozumienie medium gier wideo, a może po prostu generalnie średni scenariusz, ale ta opowieść jest rozczarowująca i nie wzruszyła mnie tak, jak powinna. Best Month Ever ma też kilka mniejszych bolączek.
Nobody gets up until I'm gone.
Gra nie zawsze rejestruje kliknięcie na obiekty, wymuszając na nas klikanie po kilka razy. Sekwencje QTE są irytujące, choć warto zaznaczyć, że można je wyłączyć w opcjach. W scenie pościgu tekstura pobocza zafiksowała się w jednym miejscu, co wygląda słabo. A w pewnej końcowej scenie, której nie pokażę, by niczego nie spoilerować, jadący samochód dosłownie przeleciał przez Mitcha, którym akurat sterowałem. Drobnostki, ale jest ich całkiem sporo, jak na tak krótki tytuł.
Stop this instant.
Może jestem zbyt oschły, bowiem nie twierdzę, że najlepszy miesiąc życia to zła gra. Jak wspomniałem na początku, to wciąż solidnie wykonany tytuł. Ma minimalistyczną, ale przypadającą mi do gustu oprawę graficzną. Kilka scen, zwłaszcza z początku rozgrywki, jest fajnie rozegranych. Większość dialogów jest dobrze napisanych, a i nie mogę się przyczepić aktorstwa, bowiem voiceovery w większości stoją na wysokim poziomie. To po prostu ogół sprawia, że jest to dla mnie tytuł przeciętny. Gdy w grze, która nie ma nam nic do zaoferowania poza narracją, kuleje scenariusz, to niestety całość wypada blado.
Niemniej nie odstraszam od tego tytułu. Uważam, że każdy powinien spróbować Best Month Ever, ponieważ odbiór historii to zawsze kwestia subiektywna. Mnie opowieść Louise i Mitcha nie porwała, ale nie oznacza to, że nie porwie was. Jeśli lubicie gry narracyjne i macie akurat 3-4 godziny do poświęcenia, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby wesprzeć artystów z Warszawskiej Szkoły Filmowej i zapoznać się z ich tytułem. Kto wie, może nijaki Best Month Ever jest jedynie badaniem gruntu, a to kolejnym swoim tytułem nasi filmowcy podbiją rynek gier, kiedy już lepiej poznają to medium. Trzymajcie się i do następnego.